Uwaga. I co? Co wy na to? No F P S-ów jest więcej, nie? F P S-ów jest więcej. Możemy zrobić porównanie do kamerki tej zwykłej. Tu jest zwykła kamerka, ta za sto pięćdziesiąt złotych. Tu jest zwykła kamerka i teraz jest tak jak macham, nie? Tyle F P S-ów jest. A teraz lustrzanka. Taka różnica. Żółta jesteś? Wiem. Ten aparat, co mam, Sony A siedem, co ma Remek. Pożyczyłam od Remka kamerkę po prostu, nie? W sensie tą jego lustrzankę. W tej kamerze jesteś gruba. Pff. No to nie, to k***a wracamy. To, to wracamy na tą. Jak k***a jestem gruba, to wracamy do tej. W tej jestem różowa, bo w-, do tej jak tą biorę, to tu daję mniej tego światła i daję to światło jeszcze. I wtedy jestem taka. A jak zrobimy tą lustrzankę, to tu odejmuję tego i dodaję tą. Właśnie o to chodzi, że ja nie widzę za bardzo różnicy. Nie widzę za bardzo różnicy między tymi kamerami. Jest więcej F P S-ów, jest większa płynność tej kamerki, ale porównanie cenowe tych kamer, to tą, którą oglądacie aktualnie, ona jest za chyba piętnaście tysięcy trzeba na to wydać, żeby mieć taką, a na taką trzeba wydać trzysta złotych. Więc czy widzicie sens tej inwestycji? Bo ja nie. Rozumiecie, o co chodzi.
Jezu, nie kupuj, stara lepsza.
Eee... No też mi się wydaje. To widzowie z YouTube'a bardzo prosili i Short prosił, żeby była lustrzanka, żeby była lepsza jakość później na TikToki czy na shortsy i tak dalej. Ale czy warto? No imo nie. Jako technik fotografii mogę powiedzieć, że ta inwestycja ma duży sens. Dobra, ale takich techników fotografii to może być pięciu, a takich zwykłych widzów, dla których nie ma żadnej różnicy, to jest parę tysięcy. Czy widzicie moje włosy na ręce? Nie widzicie. Widać ziarno na tej kamerce? Czekaj, może źle ją ustawiłam. Bo Remek tu poustawiał filtry. Zrobimy bez filtra teraz. A no bez filtra, no to ku-, tak niczym jakbym miała umrzeć i to miałyby być moje ostatnie chwile i jakby, wiecie, taki no szaro, szaro, tak jakbyście mieli zrobić kompilację, ona kiedyś była fajna i wtedy taki właśnie czarno-biały ekran, ten z kolorami lepiej, tak. I dobra, i mamy takie opcje. Tu jestem no, do góry nogami, nie wiem czemu. Takie opcje mamy: gamma, kontrast, jasność, nasycenie, przesunięcie barwy, wszystko na maksa? Dobra. Co wy na to? Idealnie. <laughs> O. O, jak byśmy to zrobili? Uuu. Uj, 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 uj. To tak. I teraz. Zium, zium. Hmm? Gadam domyślne. Okej, i teraz nasycenie. No. O. Jak ten Pikachu zmienia kolory, nie? Nie jestem już żółta. Nawet lepiej z niebieskim. A nie wydaje wam się, że dalej jestem żółta? Tu jestem taka blada. Tu jestem żółta. Jak zrobić, żeby nie być żółtym? Ale ona bejtuje. Na co? Dobra, zostawiam jak jest.
Cześć Kasia, jak oceniasz Deadpool A?
Bardzo fajny był Deadpool, bardzo mi się podobał. Jedyne co, to troszeczkę za dużo nawiązań do D C, bo ja z D C nie, nie byłam tak blisko. Kojarzyłam postacie i kojarzyłam część rzeczy, ale część żartów czuję, że mnie ominęła. Za dużo przekleństw było? Nie, nie. To właśnie imo fajnie. W sensie taki był wulgarny ten film. Taki fajny właśnie, że był wulgarny. Nie chodziło mi o D C, chodziło mi o X-Menów. Co dzisiaj tak wcześnie? Bo wolne, bo się wyspałam, bo poszliśmy na pyszne śniadanko i zjadłam sobie takiego dobrego croissanta z nutellą. Byliśmy na tym targu śniadaniowym, poszłam ja, Navcia, Kukę i Remek. We czwórkę sobie poszliśmy, wypiłam sobie mrożoną kawusię. Zjadłam sobie pysznego croissancika. Wzięłam sobie teraz jeszcze na wynos onigiri i zjem jeszcze onigiri do przeglądu internetu. Poprzeglądamy internet, zobaczymy jakie dramki, jakie coś, co się tam w ogóle dzieje i w ogóle. I to będzie wspaniały kolejny piękny dzień. Piękny dzień, dopóki ktoś się nie zapytał o przepis na czosndoga i napisał to jeszcze gościu z nickiem ten od czosndoga. Jasna dupa. Dobrze, dobrze. Będziemy się świetnie dzisiaj bawić, tak czuję.
A jakby kaktusy były w ca całe w tej polewie takiej zielonej?
To by było zajebiste! To by było właśnie zajebiste, jakby kaktus był cały w tej polewie.
Nie.
Mózgu, bo się nie szczepiłem na jak była pandemia. Wszyscy mają chipy, co, co się szczepili.
No, u mnie się zgadza, no mam. Ale on mówi... O jakich cipach on mówi? A cipy! Cipy! No dobra. Cipy, cipy, cipy. Ja sobie myślę, pierwsze co on powiedział to ja nie mam cipy. Ja mówię, no jest mężczyzną, wszystko się zgadza i zrobiłam stop i coś gadałam o tym poprzednim szocie. I potem on zaczął coś gadać z następnego i mu się już tak nie zgadzało, że jakieś wyłączenie, że cię wyłączę, jak będziesz niewygodny, ja nie mam cipy. No i takie... To bardzo niebezpieczne być tak blisko kosiarki, bo może być odprysk. W sensie wiecie, że t- tą trawę może z tego, z, tych, z, z tych ostrzy wystrzelić i, i ten. Nie powinno tak.
Ale śmieć jeden, nie.
Aha, i wyzywa jeszcze pana, który tak uczciwie pracuje i jeszcze go wyzywa. Nieźle, nieźle. Mamy onigiri! Onigiri! Dwa mamy. Taki i taki. To jest nasz dzisiejszy obiad. A na deser mamy dwa makaroniki. Tylko nam się rozjebały.
Siema. E, no fajnie sobie ustawiłaś ją.
Fajnie sobie ustawiłam ziom.
I fokus ci działa?
Jeszcze mi się nie zepsuł.
No, to ja jestem przyjebany.
Richardinho Full H D.
Rysiek tu.
Faktycznie ma duży kinol.
No ma i co?
Teścik creamy salmon. Na razie mam sam ryż.
No to teraz ja pogryzię. Ty wziąłeś pierwszy. Mm.
Tak się to, moi drodzy, prezentuje. Kupiłam na targu śniadaniowym w Warszawie.
Tu ja mogę wziąć pierwszy, jak chcesz.
Ale ty mi połowę tego.
A tu wziąłem w połowę?
<laughs> Nie, ale żeby dostać się do nadzienia.
Ale ja ci jeszcze dam spróbować tak to moje wakame i kurczak karage, jak chcesz.
Dobra.
No pojebało cię!
Mmm. No nie chciałem same, <laughs> samego ryżu.
Remek! Wiesz co?
No.
Wzięłam se dwa, kupiłam i mi zaupierdoliłeś mi kur... pół jednym gryzem.
Tam był ryż.
Kur... to obchodzi, no to było moje.
Za... Zawołałaś mnie.
Idź se, już cię nie chcę wołać.
Mmm, dobre.
Zajebiście, to dzięki, że mam mniej tego dobrego.
Oba są dobre. Sorry, że jem w ogóle.
No patrz, kurwa, no zostawiłeś mi pół.
No.
Weź jednego gryza. Tu kurwa wzięłam jeden mój gryz i kurwa twój. Jest więcej niż tego, jak upierdoliłeś se raz.
Bo nie chciałem ryżu samego. Sorry, że zjadłem, serio. Sorry, że zjadłem, nie?
Idź se jeść swoje.
Popadnę przez ciebie w bulimie. Mam coś dla ciebie, laseczka. Podzielę się z tobą moim sokiem.
Sok kupiliśmy razem.
Co ty pier...
Pół powiedzieli, że kupujesz nam sok.
Chyba se żartujesz. Teraz jest dopiero na pół.
To ja nie chcę twojego soku.
No teraz już jest na pół, bo ci wziąłem pół.
Teraz już nie chcę.
<laughs>
Puść sobie mojego streama piętnaście minut temu, jaka mówię, jaki mam zajebisty humor, jaka jestem szczęśliwa, zjem sobie dwa pyszne onigiri. Teraz już nie zjem dwóch pysznych onigiri, tylko zjem kur... półtora onigiri.
Masz coś dzisiaj wspólnego z tym sokiem jabłkowym. Jesteś jak jabłko, bo się sadzisz. <laughs> Bez sensu.
Też masz coś wspólnego z tym sokiem, bo też cię mam ochotę zaraz trzepnąć w łeb.
Uuu, próbuj. Chcesz spróbować moje, dam ci kurczaka karagę.
Tak chcę!
I możesz wziąć takiego w chuj gryza.
I wezmę!
Dobra. I będziemy fair?
Nie, stan pod zawołem i pokazuję zegarek.
Wyglądasz jak wkur... pingwin.
Bo jestem wkurwiona.
Ja brałem pierwszy gryz, to teraz ty bierzesz pierwszy.
Mhm, dawaj.
Ty uważasz, że to jest fair?
Mhm.
No dobra, to coś pokażę. No dobra, nie zjem, no to pokaż do kamery, ile wpierdoliłaś. Pokaż.
Żałujesz mi?
No k***a, no to jest akurat chamstwo. Ja p***dolę. Nie wziąłem ci takiego gryza. Zachowujesz się dziwnie w chuj. Pierdolę takie żarcie z tobą.
Mhm. Bardzo dobre.
Ta?
Mhm.
Serio?
Mhm. Kocham.
No, dobra. Mogło być ostre. Jak się żuje?
Zajebiście. No,
Ale weź nie popijaj może. Co jest ty, czabi? <laughs> No nie wypluwaj, bo zajebiste było i ostatnie. Ale spróbować sosem sojowym? Podlej se.
Mhm.
Łatwiej ci się rozmieli. No nie wypluwaj.
Yeah, boy. Mhm. Połknij. Połknij.
Pół rolki zjadła naraz. Mm. A ja, a ja sobie tak po kawałeczku teraz siąkam. Zajebiście smakuje.
Mhm. Masz, zjedz sobie jeszcze trochę tego.
No tak, nie podzielę się z tobą wakame już.
Ja już się nie chcę dzielić.
Kurwa, całego kurczaka zjadłaś, mi została panierka odczepiona. Nie, sorry, ale to było niemiłe w chuj.
Sorry, aż mnie wkurwiłeś. Ale to ty zrobiłeś pierwsze niemiłe.
Tak, to pokaż im ile, ile tu masz łososia.
Nie o to chodzi, Remek.
O, oj, k***a, pokaż.
Kurwa, cały zamysł tego onigiri to było to, że ja znalazłam sobie onigiri, kupiłam sobie dwa onigiri.
Ja sam ryż.
Już wtedy chciałeś mi zajebać moje onigiri.
Tu jest całe onigiri, całe wnętrze, a mi k***a, panierka została.
Trudno.
Zachowałeś się jak gówniarz, ale ja też się zachowałam jak gówniarz.
Ty się zachowałeś mega niekompetentnie.
Cię przepraszam, Deklu, więc może sobie odpuść.
Jaką masz kamerkę? Jak ja mam to pokazać?
Mnie to bawi tym bardziej, bo ja też tak kiedyś zrobiłam.
Kiedy ci skończył Brusik paszport?
Co, ja wyrabiałem paszport, nie wiem, z dwa lata temu i po prostu go nie odebrałem.
Ale ty wiesz, że on cały czas na ciebie czeka.
Wiesz, że on nie, nie stracił ten ważności?
Po roku stracił. Ja złożyłem papiery na paszport i po prostu go tam wstawiłem.
Do niszczarki go k***a wsadzili. Czekali trzysta sześćdziesiąt pięć dni w urzędzie i potem stwierdzili tak: o ten cwaniaczek nie odebrał, no to my go kur... tutaj. Nawet mój licencjat czeka na mnie czwarty rok, kur... A co dopiero paszport na, na niego. Dajcie spokój.
Remek, halo.
Remek.
Co wy
pierdolisz, nie?
Nie, nie ty, Remek, nie ty! Ej, Remek, teraz ty. Zostało mi pół i onigiri z tym, z tatarem z łososia. Tak. No chodź zjeść. No chodź zjeść. Przynieść ci? Poczekajcie chwilę. O. Se zajebałam w stópcie. Ała. Przeprosiłaś Remka za to wcześniejsze darcie, darcie ryja. Przyniosłam mu jedzenie, więc powinien to zinterpretować jako przeprosiny.
Widzowie, powiedzcie szczerze. Ale tak szczerze.
To jest budyń? On wygląda jak inny człowiek. Ta, ta broda strasznie zmienia, nie?
Gałeczka dla ciebie.
Dlaczego on robi gałeczkę?
Gałeczka dla ciebie.
Jest za gałeczka. Kiedyś robiłeś kur... moskę, gałeczka z pałeczkiem była kiedyś lepsza, no ty fuj się zmieniłeś jako streamer, dawaj.
No nie, mam tak robić.
Po co pytam? Po co pytam? Po co?
Iga Świątek. Iga, byłaś faworytem do złotego medalu, ale jednak go nie wygrasz.
Tak.
To trochę siara. Orzełek ciąży?
Słucham?
Tak sądziłam. Na swoje to jo, ale już tak dla Polski to tak nie bałt.
Ja o tym nie wiedziałam i nie słyszałam nawet o tym, ale właśnie Remek mówił, że ludzie bardzo jej zarzucają, że jak prywatnie dla siebie gra, to że wygrywa, a jak jest w reprezentacji i tak dalej, to tylko brąz, nie? Ja... <laughs> Ludzie są mega.
Z ostatniej wiadomości w boksie. Facet uderzył kobietę i tu zero niespodzianki, wygrał.
I faktycznie te dziewczyny, które były podejrzewane, że to mężczyźni są, to były kobiety po prostu. Co to jest interpłciowa? Boisz się słów? No powiedz, że to byli faceci, no. No nie, no ja czytałam, że po zawodach olimpijskich te cztery lata temu w Tokio komisja dała takie coś, że mogą być osoby transpłciowe, ale tylko takie, które zmieniły płeć przed dwunastym rokiem życia. Że zanim wejdzie się w okres dojrzewania. Ale jaki to ma sens? No taki, że nagle facet, który dźwiga cięż, nie wiem, ciężary na pięćset kilo, nie, nie stwierdzi, czuję się kobietą i idę startować jednak w babskiej kategorii. No ale jest tak w zasadach czy nie mam? No bo ja tak słyszałam, ale nie sprawdzałam tego. Masz tu dokładnie wytłumaczone.
Sama Jóźwik mówiła, została okradziona ze srebrnego medalu. Wtedy wygrała Caster Semenya.
Z czego się cieszysz? A taki żart mi się przypomniał.
Nawet chodząc na terapie hormonalne przez rok, niewiele to zmienia. To przecież nie niweluje przewagi, którą się nabyło podczas dojrzewania jako mężczyzna, które się zaczyna w jedenastym dwunastym roku życia. Biologia ma znaczenie i to jest po prostu nie fair.
No i plus jeden. Myślę dokładnie tak samo. Szczerze powiedziawszy, ja nawet nie wiedziałam, że osoby transpłciowe mogą startować w kategoriach, w których się identyfikują, a nie w jakich się urodzili. Urodziły, szczerze powiedziawszy, więc mnie to zdziwiło.
Kontrowersyjne momenty, o których mówił cały świat, to faktycznie nie było nic szokującego, tylko była to po prostu zapowiedź tego, co nas czeka przez szesnaście dni igrzysk.
Nie znam tej pani, która to opowiada. Temat bardzo mnie ciekawił, ale ona nie opowiadała tego w żadnym sposób w stopniu ciekawym. W sensie tak, nie opowiadała tego tak, że chciało mi się jej słuchać, tylko wręcz przeciwnie. Słuchałam jej tylko dlatego, że chciałam się dowiedzieć i jeszcze czuję, że nie dowiedziałam się tego, co chciałam tak naprawdę. Czyli dużo rzeczy się dowiedziałam, ale interesowali mnie kobiety zawodniki. Czy one są kobietami biologicznymi, czy one tylko są kobietami, które miały terapię sterydy jako testosteron, żeby być lepszym zawodnikiem. Więc nie dostałam odpowiedzi na to pytanie i źle mi się tego słuchało.
Dzień dobry, kupiłem dzisiaj kurczaka bez antybiotyków. Słyszałem, że trzeba się spytać o podwyżkę, gdy chce się jeść lepsze kurczaczki.
A ja słyszałam, short, że chciałeś, żebym przetestowała lustrzankę pod twoje szoty, TikToki i wszystko, więc dzisiaj zainwestowałam twoje pieniądze z podwyżki na nową lustrzankę. Tak ona się prezentuje i co sądzisz? Naświetl to lepiej. Teraz jestem żółta. Dalej ziarno jest. Ale ja nie wiem, ja mam zeza, ja nie widzę tego ziarna. Tu mogę ci coś poprzesuwać. Ty myślisz, że ja się znam? No jak krytykujesz, to uznałam, że jedynie wiedza na ten temat daje ci prawo do krytyki. Trzeba być piekarzem, żeby krytykować chleb. Możesz powiedzieć, że ci nie smakuje, ale jeżeli mówisz, że w środku jest ziarno i zrobiłbyś lepszy chleb k***a, bez ziarna, to tak, powinieneś coś wiedzieć na temat pieczenia chleba. U mnie przeszkadza ci jakieś jebane ziarno, więc k***a, zapraszam do tańca. Jakie ziarno ty widzisz? Gdzie jest ziarno? Ja nic nie widzę takiego. A tu jest ziarno? Wyobraźcie sobie, że jest różnica dziesięć tysięcy złotych kurwa między tym widokiem a tym widokiem. W życiu nie zainwestuję w lustrzankę, kurwa. A która lepsza? To jest kamerka internetowa za sześćset złotych. To jest lustrzanka za jakieś piętnaście tysięcy złotych. Tą kamerkę kupiłam, albo dostałam nawet cztery lata temu. W prezencie ją dostałam, więc ja nawet nic za nią nie zapłaciłam. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A to drugie, co testujemy, to jest... A to jest samo body. Do tego jeszcze trzeba obiektyw. Ten obraz nie jest tego warty. Możemy sobie na dzisiaj pożyczyć, ale kurwa, nie ma takiej opcji. Moje cebulactwo w środku nie pozwoliłoby mi wypierdolić takich pieniędzy na takie minimalny upgrade. No tak, no zmieniła się ciabula ta kamera, no. Tu masz tą kamerkę pięćset złotych, dokładnie sprawdziliśmy, pięćset złotych, a tu masz kamerkę, której body kosztuje sześć tysięcy. No to jest p***ne, to nie, nie, nie. Kurwa, pamiętajcie, że my nie robimy chuj jakiego kontentu, nie robimy żadnych p***nych rzeczy tutaj. To ma być kamerka, której widać, jak se klikam w kolejne linki na YouTubeku. Jak was to jara, chcecie mieć taką, kupcie mi kamerę. Proszę bardzo, ja moich pieniędzy ciężko zarobionych nie będę na takie głupoty wydawać. Jak wy chcecie wypierdolić na takie głupoty, proszę was bardzo. Ja to, ja nie. Nie, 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 nie. Z YouTube'owych środków short to ja kredyt opłacam, więc tych YouTube'owych środków to mi tam nie ruszaj.
Żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
A ty wiesz, że twoje pieniądze są i tak dzięki nam? No ostatnio to trochę mniej. Cel na kamerę to jest jakieś piętnaście tysięcy złotych. Nie ma sensu wypierdalać takich pieniędzy na tak mało znaczącą rzecz. Może kamera na współpracę? A jak na współpracę, to proszę was bardzo. Mogę mieć na współpracę.
Remonty trwają, a ja jestem na kanale Przemka Pro. A wy zastanawialiście się, co z górą.
Kupiłem to mieszkanie górne. Kupiliśmy je po prostu na pół. To jest solidna ściana oddzielająca dwa mieszkania, czyli tam już jest mieszkanie dolne, a tu jest górne.
Jestem na etapie wykończenia domu. Ja myślałam, że to jest filmik. Takie płytki wybraliśmy, taką podłogę, taką mamy ten. I że sobie zobaczę i może coś inspiracyjnie sobie zobaczę, co, co bym chciała mieć we wnętrzu, nie? Jakieś dekoracje czy coś. To jest plac budowy. Generalnie wydaje mi się, że jesteśmy na bardzo podobnym etapie, jeżeli chodzi o wykończenie, więc tutaj nie mogę sobie niczego podpatrzeć. Poza tym ja nie rozumiem. Ona kupiła dom, ale tylko parter i ktoś mógł kupić piętro nad nią. Akurat jej chłopak kupił górne piętro? Czy ona kupiła dolne i górne piętro i komuś chciała sprzedać górne? Zadałam dwa różne pytania, wykluczające się, a wy na oba odpowiedzieliście tak. Okej, teraz odpowiadacie nie, to dobrze. Czyli ktoś mógł mieszkać w jednym domu z nimi? Z nią, bo to ona kupiła tylko ten dolny coś.
I subskrybujcie ten kanał, bo Przemek jest coraz bliżej.
Nie wiem, sześćset tysięcy?
Tak, no to lecimy po ten milion.
A ty leć po milion też!
Ja znam kogoś, kto leciał po milion. To się nie skończyło za dobrze. Mm. Jak odbieracie to, w jaki sposób oni mówią? Bo ja się czuję, jakby mówili do bardzo młodego dziecka.
To jest to taki długi pokój, który ma dwa duże okna. Jest tutaj bardzo dużo światła. I to jest taki po prostu pokój większy, bo zabieramy was teraz do pokoju mniejszego.
Mniejszego.
To jest pokój większy, bo jest duży, a teraz pokażę wam pokój mniejszy. Zapytacie, dlaczego nazywa się mniejszy? I już wam odpowiadam, bo jest mniejszy od tego większego. Uuu, tak, jej, uhu.
No to właśnie tutaj pode mną jest salon, na którym po prostu już widzieliście u Wiktorii. Pokazaliśmy wam to mieszkanie.
Jest zablurowane wszystko, żeby niby nie wiedzieć, gdzie mieszkają. Meanwhile, to chyba nie był wasz najsprytniejszy plan.
Osób? Tak, dokładnie, kochani, wzięliśmy wspólny kredyt. No dla wielu osób to naprawdę jest grube, nie?
Zamieszkałam z Remkiem Kłamczuchem, znając się z nim cztery miesiące. Zamieszkaliśmy razem. To jest p***ne.
Teraz patrzcie teraz na to.
W ogóle biorąc też pod uwagę, to
Kto im ten blur robił? Ja rozumiem go zakryć, rozumiem to zakrywać, ale nie możesz w jedną scenę zakrywać kur...
wszystkiego, a w drugą stronę mieć wyp***ne jajca, no. Ale z chodnika widać wszystko w środku? Nie, bo to pewnie założą sobie taką folię prywatyzującą. My też sobie będziemy ją zakładać. Mamy z jednej strony sąsiadów dosyć blisko w, w bloku naprzeciwko. Będziemy sobie zakładać taką folię prywatyzującą i ta folia daje to, że ty widzisz, ale oni ciebie nie.
Kochani, ja po prostu wam dziękuję, że jesteście i nie będę tu gadał tych wszystkich rzeczy.
O my god, nie ma za co, Przemek Pro. Polecam się. Ja wam też podziękuję. Jak już spłacę kredyt, kupię sobie kolejne mieszkanie, kolejny samochód, dom, działkę, zbuduję deweloperskie imperium. Przyjdę do was i powiem, dziękuję wam widzowie. Tak, to dzięki wam, tak. Emmet cały czas płacze przez niego.
On mnie nawet nie chce ugryźć.
Przecież cię gryzie w chuj.
Nie, bo ja wsadziłem mu do ryja.
Ciepnij go, Emmet. Piszą, że jest ziarno. Co to znaczy, że jest ziarno?
No, że jest ziarno delikatne.
A zrobisz, żeby nie było?
No, jakbym zmienił... Tak, mogę zmienić.
Co, nie ma ziarna?
Tylko to trzeba w kamerze zmieniać, bo to jest lustrzanka. Nie ma ziarna? Sprawdźcie. Jest? Spierdajcie. Bo to trzeba ustawić, kurwa. Jest ziarno. A, bo ja... Dobra, nie będę wam tego zmieniać.
Teraz jestem pomarańczowa na ryju.
Bo sobie po, podbiłaś kolor.
Za ciemne.
No ziarno, żeby zmienić, to musiałbym w ustawieniach posiedzieć.
I ile to body z tym?
Obiektyw czternaście koła jak płaciłem, a body kosztowało chyba z piętnaście, ale ono teraz nie jest drogie. Ono teraz kosztuje dziewięć, już kupisz?
To body, sprawdzałam, kosztuje sześć.
Siódemka już taka jest tania? No jak?
Na cenę opatrz.
Ty, za sześć koła już można dostać. No obiektyw nie wiem jaki to jest. Ziarno w... Zamknij pizdę! Debilu j***ny. No jest ziarno, bo nie jest zmienione. Kurwa, dy chuj ciebie śmieciu. Kurwa, tłumaczysz mu i będzie ci... To są te same kurwa debile, co piszą ci za cicho mikrofon i ma ustawione trzy procent głośności. Masz pewnie chuj monitor debilu j***ny. Siedzisz na jakiś T, T, T N C H D z dupą.
Dobra, już, już, już. E! Zamknij mordę już.
To, to słabo wygląda.
Koniec. Koniec!
Nie no, można to zmienić, żeby było ładniej.
To chcesz?
No nie, bo to musiałbym ją odpinać. Myślisz, że mi się chce? Przecież to ziarno nawet nikomu nie przeszkadza, bo go jest niewidoczne.
Przeszkadza, bo piszą o nim. <laughs> No w sensie na samym początku, jak porównywałam kamerę, to powiedzieli, że lustrzanka spoko, ale jest ziarno i że nie ma takiej... Ja nie wiem, ja, nie, ja tego nie widzę i nie wiem, o co chodzi.
Ziarno to są... Widzisz moją koszulę? To oni mówią o tym, co tu miga. To jest ziarno.
Na tych zdjęciach jest ziarno. Możesz mieć zdjęcie, które wygląda tak i tu nie ma ziarna, a możesz mieć zdjęcie, które wygląda tak i tu jest ziarno.
No to to jest ziarnem, bo ja mam tak ustawioną kamerę.
No i ja właśnie chcę bez tego ziarna.
Ale nie będę zmieniać ustawień całej kamery, żebyś ty miała dobrze, bo to jest moja kamera.
No.
Ja, ja to później muszę od nowa ustawiać wszystko, kumasz.
No okej, no to ja, ja nie każę ci tego zmienić. Myślałam, że to jest jakieś proste i że można sobie kliknąć.
No i jest proste, ale mi się nie chce, Katarzyna, bo to nic nie zmienia.
No to nie.
A wyglądasz pięknie. Spójrz, czy ty nie wyglądasz wspaniale?
Ja mam na to wy... Ja wolę moją i tak kamerkę internetową.
Aha.
Więc ja sobie na nią wrócę.
Aha.
Chciałam tylko pokazać pełnię możliwości lustrzanki, żeby widzowie mieli obraz porównawczy, jak to i to wygląda. Jak ci się nic z tego zmieniać, to spoko, ja mam w to.
No nie chce mi się zmieniać, bo, bo nie ma problemu.
No to nie.
Wyglądasz pięknie. Pozdrawiam.
I saw it coming from miles away. I better speak up if I got something to say.